Cześć, siema, tu Patryk K. Dzisiaj tak, pokażę wam wszystkie moje limitki na wymianę oczywiście. Pierwszą limitką jest limitka Franka Ribery'ego. Karty w idealnym stanie. Drugą kartą limitowaną jest Team Cahill. A Van Persie spadł. Kolejną limitką jest tak. Marquis z Meksyku. Też karta w idealnym stanie. Kolejną kartą limitowaną jest Marco Reus, tego ma każdy, ale nie wiem, może ktoś nie załapał się na gazetkę. Już nie było tego, no to pokazałem. To są moje wszystkie limitki, sama nazwa mówi. Wszystkie, no wraz z tą tam w tytule. Zobaczycie tam, że tak piszę. Wszystkie moje limitki na wymianę. Taki będzie tytuł. O, ale, no nie, no wszystko spada. No. Okej, jest. Kolejną limitką jest Falcao. Tutaj już jeden jest. Drugi. Kupiłem dwie gazetki, ale mam dwóch Falcao, ponieważ Falcao już miałem z boksu. Dalej. Jeśli tak wam powiem, o tutaj. Jeszcze tutaj dałem logo Niemiec. Mam na wymianę. No i pokazuję wam oczywiście nie same, to jest jedyna karta nie limitowanej edycji. Bo to nie wiem, najlepsze karty tutaj też będą. Wszystkie moje limitki na wymianę. Dalsza, kolejna limitka Casillasa, tego to raczej mają wszyscy. To jest ładny stan. Żebyście mi nie pisali tam w komentarzach, ja mówię, że każdy ma, ponieważ niektórzy mi piszą takie głupoty. Kurde. Wiecie, jak to tam jest, jak ktoś się robi jedną ręką coś, druga, ale mogę robić tam dwoma. Okej.
Kolejną limitką jest limitka, ups, puchar mały. Mały, malutki pucharek. Karta XXL Cristiano Ronaldo. Karta XXL Thiago Silva. Karta. Wybaczcie na chwilkę. Wybaczcie. Wybaczcie, muszę wyjść. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Dzień dobry, już jestem, już, już, już. Jeszcze tutaj przyniosłem. Słabiutko. XXL puchar. Kurde, gdzie jest Messi? Na wymianę. Nie ma Messiego, ale mam go. Więc jest tutaj Messi. Nie, znaczy puchar. Messi, przyjdź do nas. Bo no go nie mamy, no nie mamy, no nie będę tutaj go szukał. Limitka Balotelliego, jeszcze mam z World Cup. No nie ma go. A no i to powracamy do malutkich. Xavi Hernandez. Kościelny, Laurent Kościelny. Bebe, Welbeck. To są moje wszystkie chyba już. Welbeck.
No to jeszcze mamy Messiego. Mogę się z wami wymienić. Okej, tak. To są wszystkie moje karteczki na wymianę. Wszyściutkie. Tam nie mam Messiego, ale jest tam. Ale mam go na wymianę na 100%. No to cześć.